Hejka, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj, tak jak możecie się domyślać po tytule, pakujemy niestety Stasia. Podczas pakowania mam tu wszystkie przyrządy do pakowania. Będę Wam opowiadać jak, co i jak, dlaczego go wymieniam i na jakiego konika. No to, więc tak. Staś ogólnie jest pięknym koniem, jest pełne jego imię to jest S R S Stay With Me. Jest on od Sarisy. Będzie mi go bardzo brakować. Jest pięknym konikiem. Idzie z, ze sprzętem swoim i z gratisikami. I y, wymieniam go dlatego, że po prostu się z nim nie zgrałam jakoś. Dziwnie mi się trochę na nim skacze, jeździ. I ogólnie po prostu mm, no tak czuję, że my nie pasujemy do siebie. Znaczy, no, wiem, że pasujemy do siebie, ale czuję, że to, że po prostu on będzie stał w mojej stajni i nic nie robił, więc dlatego właśnie y, chciałabym go y, właśnie wymienić, bo ja go nie sprzedaję, ja go wymieniam. I wymieniam go na y, H C K y, Half Moon, chyba tak on się nazywał. Tutaj macie jego fotki różne, wam się teraz będą przewijać. Y, jest to wałaszek, rasy i ogólnie wszystkich danych nie pamiętam. Tutaj też macie te wszystkie dane właśnie jego. Y, moja paczka ogólnie będzie cała różowa. Różowa bibuła, różowe jakieś pudełeczka, wszystko. Dobra. I właśnie wymienię go. Jutro, czyli dwudziestego szóstego, dwudziestego szóstego tego, tego, tego listopada właśnie będę wysyłać po, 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 Stasiu. Mm. Oczywiście dwudziestego, jutro, czyli dwudziestego szóstego listopada będę wysyłać Stasia. I właśnie ta osóbka też będzie go wtedy wysyłać. Swojego konika. Tak zapakowałam Stasia, żeby to była jego słodka mordka, żeby taki piękny. Już ma na sobie halterek, żeby nie było. I ogólnie mam dla Was takie fajne info, że zawita u mnie konik Os. Będzie on około u mnie na początku stycznia będzie. I będzie oczywiście opening, dużo wszystkiego. Jest to konik na zamówienie, ale to bardziej będziemy o tym rozmawiać później w innych filmach. Dobra, tak wygląda Stasiu, taka balerina. Bierzemy pudełeczko. No bo tu jeszcze zapakuję wszystkie rzeczy tutaj, sprzęcik. Stasiu właśnie idzie z tym halterkiem, co tu ma na sobie taki zielony z y, nachrapnikiem zaplatanym. Ja robiłam ten zestaw, y, te wodze takie o. Pewnie znacie te wodze już z tego kanału i ten ogólnie zestawik. Y, to właśnie idzie z takimi wodzami i jeszcze z tym halterkiem i z takim ogłowiem. Tak się umawiałyśmy, ale obie dodajemy gratisy. To ogłowie właśnie, y, bo y, Halfuś przyjeżdża do mnie z dużą ilością sprzętu, a to ogłowie jest naprawdę bardzo dużo warte, więc po prostu ta osoba daje Sheo daje dużo sprzętu, a ja właśnie Shio, Sheo, nie pamiętam jak ona się nazywała, przepraszam cię bardzo, jeśli to oglądasz. Właśnie ja daję takie ogłowie, a ona daje bardzo dużo sprzętu, więc super. Takie ogłowie dajemy to. I jeszcze w gratisiku dajemy kartę konia z wszystkimi informacjami yy, Stasia. Charmsiki z mojego sklepu. Charms by Twister na Instagramie, tu macie nazwę. Taka żabka i lizaczek. I naklejeczki jakieś. I oczywiście karteczka, yy, gdzie pisze: dziękuję za wymiankę. Mam nadzieję, że Stasiu zostanie z tobą na wiele lat. Powodzenia, kochaj Twister. No i no. Mogłabym w sumie wziąć różową karteczkę, ale już trudno. Ja tam. Dobra. A nie, ja miałam jeszcze Stasia przewiązać kokardką. Dobra, to przewiążę po prostu tak o. Już na tym, yy, na tej, na tej bibule już. Bo chciałam, żeby tak było, wiecie, ta osoba odpakowuje z bibuły i wtedy takie wow, kokardka. Właśnie, sobie powiem Stasiu. Co mi tego pokazać? I właśnie ten konik będzie u mnie w następnym tygodniu. Jeszcze nie wiem dokładnie kiedy, ale będzie pewnie we wtorek. We wtorek lub w środę będzie konik, ale raczej we wtorek, jeśli uda nam się właśnie jutro wysłać koniki. No, będzie kartka Stasia. A Stasia, kocham cię. Powodzenia. Ja muszę się tak pożegnać z każdym konisiem. Dziękuję ci, Stasiu, za wszystko. Dobra. Powodzenia w nowym domu. Dobra. Pakujemy kolejny sprzęcik. Tutaj właśnie ze względu na to, iż to jest drogie ogłowie, to ym, y, pakuję to w kartonik. Te, tych kartoników używam do y, dużych zamówień na charmsy. Złożymy sobie ten kartonik, zaraz żebyście trochę tu widzieli też. O, jest bardzo szybko składa kartony. Dobra, mamy kartonik. To jest nasze piękne ogłowie. I damy sobie tak. Y, damy sobie to. Damy sobie tu taką folijkę bąbelkową. Takie bąbelki. Damy sobie do tego trochę takich pianek sypkich. O, siu. Ładnie to sobie poukładam, rozprostuję, bo to się trochę posklejało ze sobą. Żeby to było tak ładnie, ślicznie, wiecie. Trochę kulki silikonowej. O, wszystko ślicznie. Trochę mniej, bo się nie zmieści to ogłowie. Dobra, teraz dajemy to śliczne ogłowie. Jakoś tak ładnie ułożę.
To ogłowie oczywiście jest tak wartościowe. Ja cały czas gadam o tym ogłowiu po prostu. Ale to ogłowie jest tak wartościowe, że trochę mi jest szkoda wymieniać to ogłowie, ale jakoś sobie poradzimy. Tutaj. Właśnie co do Halfusia, to Halfuś do mnie idzie z... Yy, Halfuś do mnie idzie z ogłowiem swoim, takim brąz, brązowiutkim, z dwoma czy tam trzema halterkami, yy, z kantarkiem, z wodzami dwie pary i jeszcze gratisiki właśnie od tej osoby. To właśnie tak już się prezentuje finalny efekt zapakowania ogłowia. Tutaj tak pięknie zawiązane. Różowa folijka z motylkami. O, tu będzie cały sprzęcik jego. Reszta, czyli ta karta konia, charmsy, list oraz wodze. Bym nakleiła naklejkę thank you, ale niestety mi się skończyły, bo pakuję dla Was kalendarze adwentowe, które mogliście u mnie zamawiać na moim Instagramie Charms by Twister, tak jak mówiłam. Um, Shelby jest ambasadorką, więc jeśli ona jest ambasadorką i ona poleca, to wiecie co robić. Sprzęcik. I co tu jeszcze zostało? No chyba już tu nic nie zostało, czyli przechodzimy do pakowania konika. Dobra. Dobra, teraz będzie chyba lepiej.
I już się żegnam. Już się z wami żegnam w dzisiejszym odcinku i właśnie wyczekujcie unboxingu Helpusia. Pa! I Stasiu też mówi pa! Ja zamknę.
Proszę.
Ja zamknę.
Bierz.